Już. <laughs> Halo.
Halo, halo.
Okej. Nawet nie wnikaj, kiedy stworzyłem ten, ten, ten kanał, nie?
Mhm.
Mm.
Nie wnikam. Wnikam.
Ej, wiesz, że teraz masz dwa live'y u mnie, nie?
Na serio? Ale są odpalone?
Tak, na, tak, na serio, Bartek, masz dwa live'y u mnie.
X D. Są dwa odpalone? Pokaż mi. Co najwyżej to będzie beka ze mnie.
A ty znowu? Znowu zrąbałeś jakiegoś live'a i pokazuję live pierwszy X D i jest czekam na BartlomiejToNieJa.
<laughs> Jeden działa. Jeden live działa.
U mnie są dwa działające. <laughs>
Aktualnie na żywo. Nie wiem, mogę ustaw. Chciałbym to usunąć, bo premiery są głupie. No, na serio.
Ej, a jesteś... Ktoś ogląda twojego streama.
<laughs>
Ktoś o...
Na serio.
Ej, a jesteś... Ktoś ogląda twoje... O, już se poszedł sad.
Nie!
Ktoś ogląda twojego streama.
Ten jakby co to ta jedna osoba to jestem ja, nie?
<laughs>
O! Dwóch!
Dobra.
Ktoś o...
To był... Dobra. Dobra.
Przyjaciel.
No.
Ktoś ogląda.
Znowu?
Ktoś ciebie ogląda.
X D. Jak to słyszysz, to pozdrawiam.
Ajajaj.
Napisz na czacie, jak to słyszysz, osoba, która mnie ogląda.
Mm.
Na czacie coś napisz.
Jak... O, jest poszedł sad Pepe.
Ciekawe, kto to.
Ja mogę napisać tylko kropkę. Ej, a zrób może czat y, tryb wol- spowolniony, bo, przy, bo tego, bo można sobie spamić. A ja muszę sobie zmienić profil, więc...
Mam. Tryb spowolniony.
Ech. Co masz?
Tryb spowolniony. Idziesz na taktyczne...
A.
S- yy, nie wiem.
Okok.
Gramy w coś? Nie wiem, mogę co najwyżej włączyć Ultimate Custom Night.
Poczekaj.
No. Czekam, czekam. Jak mi ktoś wbije, to będzie przypał.
Nie, nie będzie przypału.
No.
Ale sobie ustawiam tego, e,
Mogę cię ust-
zdjęcie o, e, na YouTube.
Mogę cię ustawić jako moderacja?
Możesz.
No to subcio. Tylko czekam.
Ale nie wiem.
I, ja też...
Tryb zwolniony jest włączony, wysyłaj wiadomość co sześćdziesiąt sekund. No i good.
No i good, dobra. Nie wiem.
E, no dobra. Działa, działa, działa.
Yy...
Na spokojnie działa. A jak ty chcesz w ogóle zrobić mi moderację wytyfy? Chyba jakimś ogarem bez kitu. Eee, pokaż. Eee,
Ktoś ogląda mojego live'a? Czy tylko ty?
mm, tylko ja.
<laughs> X D. Dobra, nie wiem. To, to...
Ja nie idę. Ja nie idę na Scrabble. Ja nie idę na Scrabble, sorry.
Ja tylko się zapytałem. To zacznijmy coś robić. Nie wiem, idę sobie na taktycznego ultimata. Trochę przyciszę.
Ej, dawaj, ej, dawaj Scrablio, ale gra z, z randomami.
O, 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 dobra, to jest mądrzejsze. To jednak wychodzimy i gram w Scrabble za randomami. To czekaj, a zmienię tytuł. Gram w Scrabble i o z kimkolwiek.
Dobra. Nie wiem, powinien chyba teraz tak być. Jaki jest tytuł?
Tytuł?
No.
Tytuł u mnie jest tego. E, BartlomiejToNieJa, transmisja na żywo i tyle.
Aha. Nie wiem czemu. Eee, odśwież.
Więc... Mm, już, czekaj. Gram w skrablio z kimkolwiek.
No. Taki tytuł powinien być.
Dawaj z randomami grasz, będzie bek, lol beka. A wiesz, co jest śmieszne, że na, nie wiadomo czy...
Dwa lata później. O, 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 o. Mam, mam, mam.
Ej, a wiesz, wiesz, wiesz co jest tak?
No. Co jest?
Że nie wiemy, czy Justyna będzie online, czy nie, bo ma status niewidoczny. Niewidoczna, sorry. Bo pisała, gdy była offline, więc nie wiadomo, czy będzie online lub offline. <laughs> I to jest problem.
Wczytało mi mecz z, e, z po angielsku.
Rozumiesz, przyjaciel?
Rozumiem.
O.
Chyba ludzie są zajęci. Jeszcze raz. Język Polish.
Ej, wołamy Kamyka do live.
Dajesz. Będzie coś ciekawego.
A nie. A nie, czekaj, Kamil jest offline. Ajajajajaj. To może brata Kamila tu wołamy, co ty na to?
A jest online? Spamię bro pa da h o d i Ctrl A, Ctrl C.
No jest online brat Kamila. Poczekaj. Tak się to robi, przyjacielu.
Wow, co to jest?
Zaprosić, bo... Znaczy przenieść go, bo ja, bo ja dałem, że tylko admin i zastępca admina może tu wbić. Więc rozumiesz.
Rozumiesz. Te skrabli jakieś nie takie wyłaża.
Wyłazi z skrablio?
No. Ej, a on chyba nie, on chyba nie ma uprawnień do wbijania do nas.
Jak? Ale dlaczego?
Gry.
On nie ma, ale to się go przeniesie. To się go przeniesie, przyjacielu.
Dobra, to jeszcze może coś porobię. Nie wiem, żeby taki live nie był nudny, to tylko powiem, że e, e, będę nagrywać brzydką szesnastkę.
Spokojnie.
Nominowało mnie powietrze. E, Olek, może znasz jakieś spoko gra?
Ajajaj.
Chodźmy na same quizy. O. S- same.
O.
Kuźwa, same.
Dawaj, dawaj. Ej, udostępnij mi ekran.
Na same.
Udostępnij mi ekran, bo tam są, bo na YouTubie są opóźnienia trzech sekund.
No to super, jak są opóźnienia.
Przez to, że gadam z tobą i oglądam live'a.
Masz. A na live'ie też nie masz opóźnień? Znaczy, czy ktoś więcej ogląda mojego live'a? <laughs> Nie, tylko jedna osoba. <laughs> Nie.
Ty...
Dobra. Rodzinę w świecie My Little Pony. Robię to.
No nie!
Robię, tylko niech się załaduje. O, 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 załadowało się. O, co? Moją mamą będzie księżniczka Celestia.
To jest...
Nie znam.
O, Poggers.
E, jak ktoś zna, to proszę mi napisać, kim jest księżniczka Celestia. E, moim tatą będzie...
Teraz
Drapu, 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 drapu. Kim on jest? Discord. Discord. <laughs> Oglądasz tego live'a, Olek?
tak, oglądam.
Dis...
Nazwa Discord. Discord! To właśnie tata mógłby być twoim tatą.
Za...
Cieszysz się? Przejdź do następnej zdrapki i sprawdź, kto by mógł być twoją siostrą. I nazwa tego chłopa Discord.
Discord. Discord zapoczątkował moje istnienie.
A czekaj, ta, ta mama z... Ej, a ta mama jako My Little Pony, to pokaż, jak się nazywała. Eee, aha.
O, a moją siostrą jest Apple Blome.
Apple Bloom. Apple Bloom.
Dobra, brata.
Teraz ki, kim będzie twój brat?
Dajesz brata. Upośledzoną kaczką?
Dawaj. A dra po bracie to już... O Jezu.
Co to jest?
Ja już widzę, co... Ja już widzę, co będzie.
Fetherwagit. Co?
Kto to?
Ja wiem, co to.
Co to jest? Dobra, nie wiem. Ostatnio zaczynam grać w FNAFa, więc...
No, no z My Little Pony, no właśnie.
No z My Little Pony, ale kto?
A
No ja tam wiem.
nie wiem.
Byłem mały, miałem pięć lat, oglądałam My Little Pony. Ale nie kojarzę kogoś takiego.
Dobra.
Liczka Celestia, Apple Bloom, Feather Weigt.
Czekaj. Ej, ale czekaj, teraz tak. Mnie też proszę nie bić, bo miałem pięć lat, to też oglądałem My Little Pony. I jedynie co znam stąd, to Apple Bloom i Księżniczka Celestia. Discorda i tego Father Wait to Instant nie znam.
Czyli wiadomo, albo Discord stworzył Discorda, albo ktoś, kto oglądał My Little Pony, stworzył Discorda. Nie wiem, szukaj.
Jo.
Ej, bo ja nie mogę wyszukać sobie quiz.
Jak, jak los przygotował dla ciebie Bóg? Dawaj, robisz to.
O! O, rozpocznij quiz. Coś, coś dla mnie. Hmm.
Będzie los.
Jaki los przygotował?
Jaki los przygotował dla ciebie Bóg?
Monika. Tak samo ma na imię moja siostra.
Rozpocznij quiz.
O nie. Dobra, jakie wiodłeś życie? Co to ma być za pytanie? Ale ja żyję! Skromnie żyłem w lesie, a jedynym pożywieniem i materiałem
Ale wiesz co?
liście były...
To powie, im chodziło, im chodziło chyba, je, jak, im chyba chodziło jakie że...
<laughs> Jakie wiodłeś życie? Skromne żyłem w lesie, a jedynym pożywieniem i materiałem, z którego korzystałem, były liście. Byłem walecznym rycerzem, wiernym sługą króla oraz jego prawą ręką, ale gdy stracił ją w jednej z bitew, pozbył się ta, także mnie. Ej, czekaj, bo ja muszę kota wypuścić.
Nie, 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 ej, wait. Chłopie, to, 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 co zaznaczyłeś, to nie te lata.
Czekaj, kota muszę wypuścić! Nie słyszę cię! Nie słyszę cię!
Mhm. Nie bij. Kot. Hashtag kot to przypnę wam serduszko, pokrzam.
No, Olek, mów.
To?
No.
To byłem walecznym rycerzem, wiernym sługą króla, ale gdy stracił ją w jednej z bitew, pozbył się także mnie. To nie te lata!
Byłem zwykłym oba- o- obywatelem.
To, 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 to zdecydowanie nie te lata.
Byłem zwykłym oba- obywatelem.
Obywatelem.
Dzięki.
Obywatelem.
Który skrycie pragnął, by być szczęśliwym, który znajdzie koniec tęczy.
Oj, nie znajdziesz. Byłem drwalem, którego jedynym marzeniem było wy...
To nie chodzi o...
wyrwać od życia coś więcej niż tylko drzewo z lasu.
To nie chodzi o... No mów.
Przepraszam, Alek, że ci przerwałam. Dokończ.
Ej, a z tym byłem zwykłym obywatelem, to, to nie chodziło o krasnalów, nie, y, co są zielonych?
No, no tak, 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 o to chodziło. Miałem dobre życie, nie było jako porywacz.
No.
<laughs> Nie chcę żadnych nalotów policji. Poświęciłem swoje życie w obronie mężczyzny, który poświęcił swoje życie dla pewnego pana, który poświęcił swoje życie dla psa, koleżanki, mamy, kobiety, która poświęciła życie. What the fuck?
Lol.
Już wolę być tym rycerzem.
Co byś zrobił, gdybyś y,
Co byś zrobił, gdybyś sam zdecydował o swoim losie? Poszedł się zabić. Lizałbym, <laughs> lizałbym szyby we wszystkich tramwajach.
zły?
Zamieniłbym świat, może zamieszkał na Marsie albo chociaż Księżycu. Umarłbym jako bohater i został tak zapamiętany na wieki. To jest normalne. <laughs> Siekierowanym... Nie, co? Skierowanym je na zupełnie inne tory, by przyjechał mnie pociąg. <laughs> Codziennie był, był gorącą czekoladę zamiast wody. Ej, to jest dobre. Ja to biorę. Świadomie wyobra... wybrałem zagubion... Zagu... zgubę dla siebie. Nieważne. Jaką osobą jesteś? Jestem całkowicie nor...
Świadomie wybrałbym.
Wiesz co? Nie...
Jestem całkowitą, jestem całkowicie normalny, nie ma żadnych problemów, karmię gołębie, bla bla bla. Jednorożec. Wiedziałem coś od jednorożców.
Jaką osobą jesteś? Jestem całkowicie normalną, nie mam żadnych problemów. Karmię gołębi i, lu- i lub słodkie pieski. Jestem bardzo wierzący, szczególnie w siebie, ale zdarzy mi się też motywować innych.
Nie mam.
To jest dobre. Jesteś wielkim uczonym. Dobra, nie. <clears throat> Czy to jest coś, w co bardzo wierzysz? Jednorożce. Za pieniądze z komunii.
<laughs>
<laughs> Że pieniądze z komunii się zgubiły. Że kiedyś zrozumiałem równowagę pech. Że szef nie wyrzucił mnie z pracy za piąte spóźnienie w tym tygodniu. Wierzę w złym zamiary sąsiadki, z której... <laughs> I że przyjechał mojego miejsca.
Nie.
Ja znowu za chwilę wrócę, bo muszę teraz psa wpuścić.
O nie, nie. Okej, spoko.
Hashtag pies przypnę wam serduszko. No scam pro sto procent legit.
Ja nie muszę, że moje pieniądze się zgubiły, bo moje pieniądze poszły na Xboxa, z którego nagrywam odcinki.
<laughs>
<laughs> Czy uważasz, że... Czy uważasz się za dobrego człowieka?
Poggers.
Czy to pytanie miało mnie obrazić?
Tak. <laughs>
Młotków i maczet moje zachowanie nie wzbudza podejrzeń? Nie mogę rozmawiać, nie mogę rozmawiać, uciekam z kraju. Tylko pomidory i kaczki moj, moją mocą są osadzenia. Jestem jedynym z niewielu pozostałych męcz, męczenników. Babcia tak twierdzi, gdy <laughs> nigdy nie podważają, nigdy nie podważają jej zdania.
Ej, daj, czy to pytanie miało mnie obrazić. Daj, to będzie lol z beka.
To będzie normalne. Gdzie chciałbyś trafić? Do domu, gdy jest pijany. Do domu, gdy jestem pijany?
Do domu.
Na sprawdzenie w dobre odpowiedzi? What the f... A, na sprawdzanie w dobre...
Na sprawdzianie w dobre, dobre odpowiedzi.
Drzwi przy moim... Dobra, to jest najmądrzejsze. Wieczna pustka ze swe ucznie...
Kluczem.
Kuźwa. Ze swe uczynki lub wiarę Bóg zdecydował, że jedyną słuszną zapłatą będzie wieczna pustka.
Wieczna pustka.
Widocznie piekło na ciebie nie wystarczyło. What the... Co?
Obrazi?
To ja byłem grzecznym dzieckiem.
Wiesz co, Bóg chyba się na ciebie obraził, że wierzysz w jednorożce.
<laughs> A co miałem wierzyć? To, że moje pieniądze... Stwórz pi... Nie.
Tak, bo oni się zgubiły.
Kiedy... Czy kiedykolwiek o miłość poznać Hot sixteen Challenge youtuberów?
Stwórz pizzę i pość. Ej, dawaj robisz to.
Nie, nie znam.
Ej, dawaj.